Czołem ludziska! Z tej strony Staszek. W styczniu 2016 roku na rynku pojawił się Patronite, serwis, w którym twórcy wszelkiej maści mogą zrzeszać grono swoich fanów i ci w zamian za comiesięczną subskrypcję otrzymują od autorów różne benefity, które sami sobie ustalają. Długi czas czekałem, aż w Polsce pojawi się taki serwis. Do tej pory podobną usługę świadczył tylko i wyłącznie amerykański Patreon. Także jak tylko dowiedziałem się o Patronite, w parę chwil założyłem konto i przez ostatni miesiąc pracowałem nad tym, żeby wam tego Patronite'a przygotować i w końcu pokazać. Sprawa jest dla mnie o tyle fajna, że to nie tylko będzie umożliwienie wam przyczynienia się do rozwoju kanału, który prowadzę, ale również mam możliwość brania udziału w rozwoju serwisu. Bo on jest, tak jak mówiłem, młodziutki. Wystartował zaledwie niecały miesiąc przed tym, jak do niego dołączyłem. A Patronite okazuje się i przystępny, i pomysłowy, i do tego ma bardzo dobry kontakt z autorami. Za co ja oczywiście się odwdzięczam i również pomagam im po części rozwijać serwis, ale o tym powiem wam później. Najważniejsza sprawa na samym początku, dla ciebie, mój drogi widzu, to odpowiedzenie sobie na pytanie, o co w ogóle chodzi w tym całym Patronite. Ano, jak wspominałem wcześniej, patroni mogą wspierać swoich autorów miesięczną subskrypcją. Mogą zdecydować sami, ile golda chcą przeznaczyć miesięcznie na wsparcie swojego autora, czyli w tym przypadku mnie i przy okazji przyczynić się do dokarmiania lamy, prawda? Najważniejszą mechaniką, wydaje mi się, jest tutaj system progów. Teraz będę wam chciał go zaprezentować bliżej. Tutaj po prawej stronie macie pasek, tak? I tutaj w tym pasku możecie wybrać, ile złociszy miesięcznie chcielibyście inwestować w mój rozwój. Do wyboru macie mnóstwo progów, jak przygotowałem ich chyba z tego co pamiętam 7, jak widzę, 7 albo 8, zaraz wam to bliżej opiszę. Więc najniższa stawka zaczyna się od 2 zł za miesiąc, przez co tak naprawdę realnie do mojego portfela trafia 1 zł i 4 grosze, ale o tym jeszcze o procentach wam powiem później. Za te przysłowiowe 2 złocisze nie ma większych benefitów oprócz tego, że po prostu jesteś moim patronem oficjalnym, tak? Natomiast każdy kolejny próg dodaje coś nowego. Od 5 zł za miesiąc dostajesz dostęp do materiałów foto, różnych, od screenów, przez zdjęcia, przez skany notatek i innych takich fajnych, ciekawych rzeczy. Jeśli zdecydujesz się inwestować we mnie dychę, to dostajesz dostęp do czegoś, co sobie nazwałem indyczym podsumowaniem miesiąca, gdzie w ostatnim dniu każdego miesiąca robię zestaw najbardziej interesujących indyków, który wpadł mi w oko, razem z linkami oczywiście i odnośnikami, na wypadek gdybyście byli zainteresowani, co fajnego w danym miesiącu wyszło. Kolejny próg 20 zł pominę, opiszę go na samym końcu i dowiecie się dlaczego. Następnie mamy 21 zł za miesiąc. Kolejny próg, który to daje wam dostęp do materiałów audio i wideo, głównie z zakulis, czyli na przykład gdy robię jakieś making-offy, albo na przykład jakieś wycinanki nie trafiają na koniec odcinka, tylko są po prostu przechowywane osobno, czy na przykład zbiór wyciętych, zmiksowanych fragmentów audio z tego, jak próbuję zmontować przegląd tygodnia, bo tych testów gębowych naprawdę mnóstwo robiłem, więc do takiego czegoś w tym progu również dostaniecie dostęp. Kolejny próg za 35 zł daje wam dostęp do cyklu odcinków, który nazwałem sobie Druga Szansa. Czyli będą pojawiać się tutaj odcinki, przynajmniej raz w miesiącu, dotyczyć będą gier nieplanowanych, czyli takich, których wcale nie miałem zamiaru ogrywać na kanale i do tej pory nie mam zamiaru, ale mam je w bibliotece, więc materiał z nich mogę nagrać. Najfajniejszym i moim zdaniem najbardziej zyskownym dla was progiem jest właśnie próg od 50 zł miesięcznie, w którym prawdopodobnie pojawi się najwięcej filmów, ponieważ tutaj będą się pojawiać filmy z cyklu o magicznej nazwie Ciche Igranie. Najprościej można by to opisać w ten sposób, że czasami sobie po prostu gram poza nagrywaniem, ale do tego włączam zapis wideo, bez zapisu audio, po prostu nagrywam swoją rozgrywkę. I to są przeróżne materiały, albo próbuję w końcu dojść do nuklearnego wtronu w Nuclear Throne, albo sobie gram na przykład w Ziggurata, albo próbuję w końcu pokonać bossa w Magicite, albo gram sobie w Tomb Raidera i też stwierdziłem, że czemu by tego nie nagrać i zrobić z tego właśnie tajnej jakiejś cichej serii. Tu również mogą się pojawić zapisy z gier takich jak na przykład Crashlands. Tu również możecie zobaczyć materiały, które tak jakby wypełniają przestrzeń pomiędzy tym, co widzicie na odcinkach. Czyli taki abstrakcyjny przykład. Jeśli na przykład gram w jakąś grę, która ma podział na dni, to na przykład na odcinku widzicie dzień 5, 6, 7, a potem w następnym odcinku widzicie dzień 12, 13, 14. Prawda? Czyli nie ma ciągłości i ta luka, która nie jest ciągła, jest przeze mnie na przykład nagrywana i wrzucana właśnie tutaj dla tych z was, którzy mnie wspierają za taką, a nie inną kwotę, nie? Więc tutaj planuję wrzucać rzeczywiście najwięcej materiałów, bo tych zapisów z gier, kiedy po prostu sobie włączam nagrywanie, jest naprawdę sporo. No i dodatkowo jeszcze trafiacie od razu na moją stronę, czyli na staszek igraszek.pl i jesteście wymienieni jako oficjalni patroni. Przedostatni próg to próg 100 zł za miesiąc, w którym to największym jego benefitem jest to, że otrzymacie ode mnie koszulkę. Koszulka może mieć logo kanału, może mieć jakiś element związany z kanałem, może mieć suchara, może mieć lamę, może mieć pionę. Ogólnie będziemy mogli to dograć, jak będziecie tylko chcieli. No i oczywiście będzie tam też mój autograf. Warto też nadmienić, że każdy kolejny próg zawiera w sobie nagrody z poprzednich progów. Więc jeżeli wybierzecie próg za 35 zł, to otrzymujecie wszystkie benefity z progów za 21, 10, 5 i 2. Znaczy akurat w przypadku 2 zł tu nie ma, prawda, nagrody żadnej takiej fizycznej, ale wiecie, o co chodzi. Ostatni z ostatnich progów, oczywiście miejcie na uwadze to, że te progi mogą się zmieniać, bądź mogą również dochodzić nowe. Ostatnim progiem jest już taki typowy sponsor. Jeśli jakaś firma, instytucja stwierdzi, że naprawdę chce mnie sponsorować, chce mieć swoje logotypy, chciałaby jawnie być również przeze mnie, powiedzmy, że reklamowana, to zapraszam, proszę bardzo, jestem chętny do współpracy i otwarty na propozycje.
I dla nich właśnie stworzony jest ten ostatni próg, w którym to taka firma czy instytucja jest już prawdziwym sponsorem. Dlatego to jest bardziej próg dla firm, zaznaczam, nie dla osób prywatnych, bo wtedy będę w stanie rzeczywiście jakoś się dogadać i w jakiś sposób również się zrekompensować za to wsparcie, za ten sponsoring. No chyba że ktoś prywatnie będzie chciał rzucać mi prosto w afro furą pieniędzy, proszę bardzo, nie mam nic przeciwko. Także tak wyglądają te progi, ale potem jak wyglądają, moi drodzy, benefity z tych progów? Ano wszystko przedstawia się w formie takich postów. Więc im z większego progu jesteś, mój drogi widzu, tym większy dostęp masz do materiałów, które wrzucam właśnie na Patronite'a, tak? Czyli jak widzicie tutaj, na przykładowo za ten 50 zł za miesiąc, to widzicie, mamy próg, czyli ten pionizator X, gdzie wrzucam ciche igraszki. Jak widzicie, ciche igranie, mamy na przykład w końcu dotarłem do bossa w Ziguracie i z nim toczę potyczkę, prawda? A także taki mały miks różnych prób i podejść do pokonania nuklearnego tronu, tak? Czy w ogóle do dojścia do nuklearnego tronu. To są takie przykłady, bo oczywiście z czasem na pewno będzie coraz więcej tych materiałów. Oczywiście nie jestem w stanie co chwila nagrywać nowego filmu promującego nowe materiały. To jest tylko taki poglądowy film, żebyście wiedzieli, z czym się mierzycie i co możecie zyskać, dokarmiając tę moją paskudną lamę, tak? Tutaj właśnie jest to podsumowanie miesiąca, jako że nagrywam akurat ten filmik na początku marca, więc mamy akurat podsumowanie miesiąca za luty. Jest też dostęp do making offa, tak jak tworzyłem przegląd 38. No i jest też cykl, który nazwałem z archiwum LAM, gdzie wrzucam wam foty z samego początku, takie archiwum prawdziwe, gdzie jeszcze robiłem różne screeny z początków kanału. To też może niektórych z was zainteresować. No i to by było mniej więcej tyle, jeśli chodzi o taki szybki opis, czym jest Patronite. Miałem wam jeszcze powiedzieć o tych procentach, no więc musicie mieć świadomość tego, że jeśli przykładowo inwestujecie we mnie 100 zł, to te 100 zł nie trafia do mojej kieszeni. Tak naprawdę jest pewien procent, który idzie oczywiście do serwisu Patronite i to jest z tego co pamiętam 5%. 2,9% idzie na rzecz PayPala, tak? Ponieważ miesięczne subskrypcje odbywają się przez konto PayPala, więc jeżeli nie macie konta PayPala i nie macie tam żadnych funduszy, no to niestety może być problem, jeśli chodzi o wasze wsparcie mnie, ale akurat założenie konta PayPal jest darmowe, przelanie środków to też jest tak naprawdę tylko i wyłącznie formalność, więc da się to zrobić. I do tego jeszcze PayPal bierze za każdą transakcję 80 groszy. Więc jak sobie doliczycie 80 groszy plus jeszcze 7,9% od kwoty, dlatego na przykład jak mówiłem wam o 2 złotych, to zostaje po prostu złotówka i 4 grosze z tego, tak? Bo to 80 groszy plus ten procent. Niemniej, mój drogi widzu, jeśli naprawdę chciałbyś mnie wesprzeć i czujesz, że to, co robię, jest fajne, podobają ci się moje materiały, lubisz patrzeć, jak lamię, rzucę sporadycznie z sucharem, czy po prostu łamię sobie mózg na grach logicznych, czy innych indykach, to to moim zdaniem jest bardzo fajny sposób na to, żebyś mógł mnie wesprzeć, ponieważ ja jeszcze jestem w stanie jednocześnie się ci za te wsparcie odwdzięczyć w postaci bonusów.
Jeszcze może krótko wam opowiem, o co chodzi z tymi mecenasami, bo mecenas to jest bardzo ciekawe pojęcie tutaj w Patronite, ponieważ oznacza to firmę lub instytucję, która chciałaby dać jakiś większy na przykład datek, bądź wesprzeć tak bardziej profesjonalnie danego autora. Jak widzicie, moim mecenasem w tym momencie jest Patronite, sam Patronite, który w taki sposób odwdzięczył mi się za to, że ja im pomagam wspierać ich serwis. Czasami im tam piszę na specjalnej grupie, czy bezpośrednio kontaktuję się z autorami i czasem podrzucę im jakąś wskazówkę, co trzeba poprawić, albo jakie błędy znalazłem, bo po prostu ja lubię po prostu dobre pomysły i dobre projekty, więc lubię również się w nie angażować, bardziej niż w sumie taki zwykły autor czy użytkownik serwisu powinien, nie? Więc jak widzicie, na daną chwilę mam 7 patronów. Dla mnie to już w ogóle jest takie mega wow, że jeszcze nie wypuściłem oficjalnego wideo, prawda? A już mam 7 patronów, ponieważ dałem informację faktycznie tylko i wyłącznie na Facebookach. Także jeśli czujesz się zachęcony, mój drogi widzu, no to również możesz zostać moim patronem. Sprawa wygląda bardzo prosto, tak jak opisałem, wystarczy kliknąć zostań patronem, ewentualnie kliknąć bezpośrednio na odpowiadający próg. Trzeba sobie tylko tutaj szybko zarejestrować na Patronite i wszystko jest po prostu już. Reszta jest całkowicie intuicyjna, prosta i szybka. I nie zapomnijcie jeszcze, tak a propos, zaznaczyć sobie potem tutaj tego obiektu, tego przycisku, który nazywa się obserwuj, bo wtedy u was na głównej stronie, jak widzicie opis, najnowsze posty twoich obserwowanych autorów będą pojawiać się na spersonalizowanej stronie głównej patronite.pl oraz na stronie twojego profilu, więc będziecie widzieć dokładnie, jak będę dodawał nowe posty, nowe materiały, będzie wam się to wywalało na sam środek waszego serwisu i nie wiem, czy przypadkiem jeszcze nie będziecie dostawać informacji mailem. Dobrze, nagadałem się, mam nadzieję, że powiedziałem wszystko, jeśli czegoś nie powiedziałem, to na pewno będę to jeszcze uzupełniał w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie. Jeśli macie jakieś propozycje współpracy, również możecie się do mnie zgłaszać, czy to prywatnie, mailowo, czy tutaj w komentarzach również na kanale. Ode mnie jak zawsze wielka piona i mam nadzieję, że spotkamy się niebawem ponownie na jakimś odcinku na Staszku Igraszku. Trzymajcie się, cześć!